Dzisiaj będę płacił za każdą kostkę lodu.
Wow. Wiktoria będzie je rozmrażać, łap pierwszą z nich. Możesz teraz wybrać jedną z tych trzech rzeczy, każda z nich jest przydatna, więc wybierz, bo będziesz z niej korzystać przez cały challenge. Palnik, rękawiczki, młotek.
Młotek będzie strasznie głośny i męczący, a tutaj szybko skończy się gaz.
Wow, czyli rękawiczki. Na wyzwanie masz godzinę trzy cztery, czas start. To jest twoja pierwsza kostka lodu.
Powiem ci, ile za nią dostaniesz dopiero gdy ją rozmrozisz.
Nie wiem, czy ja chcę nagrywać.
<laughs> Tak wygląda teraz.
Zobaczymy, jak będzie wyglądać za chwilę.
Prawie minuta minęła.
Czekaj, jak było, tak, tak.
No to dawaj, raz, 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 raz.
Ej, co ja mam robić? O, o.
No raz, raz, raz. Takim tempem Wiktoria dzisiaj dużo nie zarobi. Pierwsza kostka w ponad siedem minut.
Za pierwszą kostkę
Masz stówę na dobry start. Przed tobą jest teraz pięć razy większa kostka. Jeżeli ją rozmrozisz w pięć minut, wygrywasz wtedy podpalarę na cały film.
minut.
Czas start. Zobaczymy w takim razie, co z tym zrobić. Możesz użyć wszystkich sposobów, co tylko chcesz. Jak tylko chcesz. O, widzę, że będzie gotowanie teraz z tej kostki. No dobra, zobaczymy, czy ci się to uda.
Wiktoria pobiegła. Ja wam powiem, że ta podpalara może się wydawać... Serio?
Podpalara?
Ale to jej naprawdę ułatwi wyzwanie. Zwłaszcza, że ma ponad piętnaście kilo lodu do rozmrożenia.
Co tu się dzieje, Wiktoria? Myślisz, że zdążysz?
Nie wiem, idzie mi nawet całkiem nieźle.
Wow, wow, wow!
Ja nie spodziewałam się tego!
Co?
Ale wiedziałam, że będzie się rozmrażało, ale nie wiedziałam, że aż tak dobrze. Wow!
Tu, tutaj była kiedyś ta kostka lodu.
To poszło szybko.
No to woda mi się nie przyda.
Więc teraz masz rękawiczki, podpalarę, możesz ze wszystkiego korzystać.
Super.
Oj, tak będziesz każdą podpalać. Za każdą teraz będziesz miała dziesięć złotych oczywiście. Tamto to był dobry start, no co? Masz jeszcze kilka tysięcy kostek do rozmrożenia.
Co? Chociaż jestem ciekaw, bo Wika to jest jednak zmarzluch, więc jak jej pójdzie?
Sprawdźmy. Coś wolno idzie ta podpalara, nie? Jakoś tak nie działa dokładnie tak jak miała. Nie roztapiają się tak jak miały.
No ja, ja to będę chyba godzinę tak.
No masz jeszcze czterdzieści siedem minut, jestem ciekaw w takim razie ile ci się uda.
Jest, to też jest sposób.
Nie możesz używać żadnych sposobów oprócz, oprócz tych, które wygrywasz. Na przykład możesz używać podpalary, możesz używać rękawiczek, rąk, wszystkiego.
A ja mam tu takiego ochotnika, ona to za darmo zrobi.
Ale popatrz, jeżeli roztopisz ten talerz, będziesz miała prawie stówę. dziewięćdziesiąt, gdzie to jest kostek?
Okej, ale zanim ja to roztopię, to miną wiek.
Dlatego Wika czas na kolejne wyzwanie.
Bierzemy, słuchajcie.
Tak, mamy tutaj kilogram lodu.
Czas, Wiktoria, leci, ty sobie tutaj możesz śmiało roztapiać. Ja idę ci przygotować wyzwanie. Bardzo ładnie, rób dalej, nie przeszkadzaj sobie.
A ja was na chwilę zabieram.
W tym słoiku kostek.
Jest pięćdziesiąt. Zgadnięcie dokładnej ilości będzie strasznie trudne. Możecie teraz dać jej łapkę w górę na szczęście.
Jeżeli Wiktoria zgadnie dokładną ilość...
O ile dostanie taką kwotę, jaką by dostała za rozmrożenie takiej ilości.
Więc Wiktoria, jeżeli na przykład tutaj jest dwadzieścia kostek, to zgarniasz dwie stówy, masz dziesięć sekund. dziesięć, osiem, siedem, sześć, pięćdziesiąt.
trzydzieści.
pięć stów byś zgarnęła za to. Wiedziałem, że to się nie uda.
Kurczę, z drugiej strony.
Z drugiej strony.
Chamskie!
No co?
Wiedziałam, że się nie uda.
No, to, to jest naprawdę, Wiktoria, trudne. Jakie była szansa, że to zgadniesz? Więc to na razie odkładam. Na razie wygraj stówę.
Mam już ręce zmrożone.
Serio? Nawet w rękawiczkach?
No.
Ale mimo wszystko dziewiętnaście minut już minęło.
Dobrze, że mi tą stówę dałeś na start. To było pocieszające.
No słuchaj. No słuchaj, jeszcze dużo wyzwań przed tobą dzisiaj.
trzydzieści siedem minut pięćdziesiąt cztery
Mozolnie idzie.
No strasznie wolno ci to idzie.
sekundy.
No, chyba sobie kilka jeszcze wrzuciłam. Niech jeszcze jedna mi spadła na ziemię i Tessa mi ją zjadła.
Ile ich tutaj masz?
Raz, dwa, pięć, dziesięć, jedenaście.
Czyli masz ich generalnie dużo, masz od teraz trzydzieści sekund, żeby zrobić z tym co chcesz. Od teraz. trzy, cztery, trzydzieści. Leci, czas znowu do wanny. Zobaczymy w takim razie. Ale pobiegła. Ma jedenaście kostek lodu, możesz sto dziesięć złotych wygrać i to wszystko roztopisz. Brakuje ci bardzo mało czasu. Bardzo mało czasu. Czy wszystko ci się roztopi, czy nie? osiem, siedem, pięć, trzy, dwa, jeden, zero. Koniec, Wiktoria, puść. Jakaś została? O, sto dziesięć złotych wpada do ciebie. <laughs>
Brawo!
To było emocjonujące.
W każdej chwili takie wyzwanie może jej wpaść, tego jest dużo przygotowane. Pozwólcie mi teraz szybko wtrącić, oto słuchajcie, wielkie podziękowania dla Oliwii za suba.
Dzięki.
Dzięki również za zaangażowanie pod ostatnim filmem, oto jest kilka komentarzy z pierwszej godziny publikacji filmu. Więc jeżeli wy, a w sumie to teraz ty, jeżeli chciałbyś się pojawić w kolejnym takim odcinku, to musisz teraz właśnie kliknąć ten super dzwonek obok przycisku subskrybujesz. Jeżeli go teraz zaznaczysz, to gdy pojawi się kolejny odcinek, to od razu dostajesz powiadomienie z YouTube'a na telefon, że taki odcinek się pojawił. I masz dużo większe szanse, żeby się pojawić w kolejnym odcinku, więc zapraszam, to jest super. A teraz ile już masz kostek rozmroziłaś teraz?
Tu jest raz, dwa, trzy.
Cztery kostki rozmroziłaś?
No nie.
Są w trakcie.
<laughs> Tak.
<laughs>
Laleczko, ile dzisiaj się Wice uda wygrać? Tessa, jeżeli Wika wygra więcej niż tysiąc złotych, to zacznij kiwać głową. Tessa w ciebie wierzy.
Ja wiem.
Pierwsza połowa już za tobą, Wika. A na razie ile masz?
To dziesięć.
dwieście dziesięć, no.
Więcej na doniczki na truskawki.
Na te truskawki? Przy okazji tu jest jeszcze kolejna stuwa za tamto wyzwanie.
Problem jest tutaj to, że Wiktoria ma tylko na to godzinę, bo
Czas cały czas tyka, czas cały czas leci, a Wiktorii to idzie mozolnie.
A ja stoję w miejscu.
No tak, więc pośpiesz się, Wika!
Tak mi się wydaje, że jak jest ich mniej, to się szybciej roztapiają.
i fakt, że nie może korzystać z innych sposobów.
O, to jest problem, przyznam, bo inaczej dziesięć kilo byłoby w wannie już i się nie wypłacił.
Za półtorej minuty czeka ci super wyzwanie.
Lubię te wyzwania.
Trzy, dwa, jeden, koniec! Czas teraz jest zapauzowany, Wiktoria, zapraszam cię ze sobą.
No boję się, najpierw mi powiedz co.
<laughs> No, no chodź.
Mateusz jest dziwnie podejrzany.
Wiktoria, pewnie się zastanawiasz, o co chodzi z tą taśmą. Wy może też się zastanawiacie. Kładziemy sobie to tu.
Dalej nie wiesz, o co chodzi, nie? Wybierz sobie dowolną kostkę, z którą chcesz. Jakąś jedną.
Wiem już.
Nieważne, wybierz sobie dowolną kostkę.
To będzie ta, ta wygląda nie, ta nie, ta jest pechowa, ale...
Myślisz, że będzie szczęśliwa?
Mam nadzieję.
Pamiętaj, że za każdą kostkę dostawałeś dychę, nie?
No.
Stań tutaj, jeżeli trafisz, dostaniesz dziesięć złotych.
Jeżeli trafisz z tego poziomu, natomiast jeżeli nie trafisz, przegrywasz wszystko, co wygrałeś w tym challenge'u.
Dostaniesz dwie dyszki. Wika?
Ale w tym, w tym, w tym challenge.
W tym konkretnym challenge'u, tak. Masz dwukrotność, możesz wygrać.
Trzy, cztery. No ale trafiłaś.
Trafiłam! Trafiłam!
Trafiłaś.
Idziemy kolejny krok, teraz stąd, Wiktoria. Jeżeli stąd trafisz, to będziesz miała rzut za czterdzieści złotych.
Łącznie wygrywa siedemdziesiąt.
Wiktoria, czy trafisz, czy nie? I... Trafiony. Masz.
Za ten rzut stąd
Możesz wygrać osiemdziesiąt złotych, czyli w tym momencie będziesz miała sto pięćdziesiąt złotych dodatkowe, Wiktoria.
miała trzy,
Dwa, jeden.
Wiedziałam, że tak będzie.
Przegrałeś, zdarza się. Czas wraca do normalności. Zobaczymy, jak sobie teraz, Wiktoria, poradzisz. Masz na razie na koncie dwieście dziesięć złotych.
Ale na końcówkę jest jeden fajny pomysł.
Będziesz miała takie wyzwanie, w którym będziesz może nawet mogła wygrać pięciokrotność tego, co tutaj masz.
A co to za wyzwanie?
Zobaczysz. Ten moment, gdzie masz fajnego pomocnika, co?
Tak, to jest moje wsparcie. Ona tylko czeka, aż mi wypadnie z ręki, żeby to móc zjeść.
Co jak? Wow, pięknie, malutko już jest. To teraz ta końcówka już najłatwiejsza, nie?
Nie.
Nie? Ale czas leci, dwadzieścia trzy minuty tylko do końca.
Czas coraz szybciej tyka.
Godzinę to jest mało czasu, w godzinę nawet się, nie wiem, zakupów spożywczych nie zrobi.
Ani nic, a zostało Wiki tylko dwadzieścia dwie minuty. No i sześć sekund.
Nie bez powodu tutaj jest tyle tych wszystkich kostek lodu, słuchaj. Kolejny worek dla ciebie, Wiktoria. Dawaj, dawaj, dawaj.
Problemem jest to, że mogę korzystać tylko z moich rąk.
<laughs> No to, to jest problem, możesz też jeszcze ewentualnie chuchać albo zjadać jak Tessa.
No mam wrażenie, że mam zimny oddech. No to nie jest takie łatwe.
Gdy na zegarze wybije piętnaście minut, czyli dosłownie za chwilę, będzie mogła sobie skorzystać z dowolnego sposobu, jakiego tylko będzie chciała, żeby te kostki lodu rozmrozić. A może ich naprawdę rozmrozić wiele.
Patrząc na to, ile czasu ma, patrząc na to, ile jeszcze kostek jest w zamrażarce, no to zapowiada się. Bardziej mnie bawi to, że Wiktoria totalnie nie wie, o co mi chodzi. To jest kolejny pięć kilo lodu dla ciebie. Czyli pięć kilo to jest tyle, ile w sumie waży Tessa. Jeszcze troszeczkę czasu ci zostało. Tu sobie widzę, że radzisz całkiem nieźle, bo to jest praktycznie roztopione. Zostały ci trzy sekundy, dwie sekundy, jedna sekunda. Rób co chcesz. Czas start.
Przez ile?
Rób co chcesz. Nie powiem ci przez ile, więc lepiej się pośpiesz, Wiktoria. Co ty z jednym workiem lecisz? Masz tutaj pięć kilo lodu! No co ty?
Ale jeszcze muszę to policzyć. Raz, dwa, trzy, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dwa, dwadzieścia trzy.
dwieście trzydzieści złotych, Wika. Dawaj, dawaj, dawaj. O, widzę, że mądry patent.
Siedem, dwadzieścia sześć, dwa, osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści.
trzysta złotych to jest. czterysta?
Tak, bo zajmę się najpierw tym, cokolwiek nie.
Rozmrażaj, rozmrażaj, Wiktoria. W każdej chwili możecie zacząć tykać zegar.
siedem.
Ile już?
Tutaj ci się roztopiło?
czterdzieści siedem.
czterysta siedemdziesiąt złotych właśnie tu zarobiłaś. Nie wiem, czy wiesz. czterysta siedemdziesiąt złotych, tak?
Czyli mam sześćset dziewięćdziesiąt.
No jeszcze masz jedenaście minut i jeszcze coś będzie na ciebie czekać.
Ja już się skończyłam.
Dawaj, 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 Wika! czterysta siedemdziesiąt wtedy, więc to jest pięć stów dla ciebie.
Jeszcze jedną kostkę i mi wisiały.
Jeszcze dziesięć minut przed tobą, Wika. Dawaj, dawaj, dawaj.
Patrz.
Jeszcze tu jest lodu, żeby nie było. Wyciągamy jeszcze. Co się patrzysz, mały gremlinie? Jestem ciekaw, czy ty coś z tym zrobisz, czy nie? Czy może akurat ci się uda?
To jest jakiś ukryty challenge, że się, jak się skapnę, że to jest ukryty challenge, to będę mogła coś zrobić.
<laughs> Co ty mówisz, kochanie? Nie. Ile to ci się właśnie roztopiło?
Tu mam jedno, to jest druga.
Wika, wiesz co się stanie, jeżeli minie sześć minut jeszcze?
Skończymy challenge.
E, no, praktycznie tak, praktycznie.
Ale może jednak nie do końca, zobaczymy.
Więc
Żeby to po prostu przyspieszyć, to zróbmy timelapse żartliwie. Ale i przygotowałem zabaw dzisiaj.
Wiktoria tam sobie teraz rozmraża, jakby nigdy nic, się dobrze bawi, a ja mam jeszcze dla niej jedną rzecz.
Że teraz wam powiem i to będzie nasza taka słodka tajemnica. To będzie nasza taka słodka tajemnica przed Wiką, na których będzie zapisany dla Wiki dodatkowy czas.
To są, słuchajcie, zegary.
Ale jest jedna rzecz.
Trzy, dwa, jeden i minuta właściwie ci została, Wiktoria. Ładny masz sposób swoją drogą.
I już myślałam, że odliczasz do challenge'u i byłam taka confused.
To się rozmroziło za ten czas?
Nic.
Nic, kurczę.
<laughs> Widzę, co mnie czeka.
A tymczasem
<laughs> Sekunda do końca. Możesz wylosować minutę, dziesięć minut, dwadzieścia minut dodatkowego czasu i możesz sobie spokojnie w tym czasie rozmrażać. Więc możesz teoretycznie
wygrać więcej, ale jest jeden haczyk.
Nie możesz sobie wybrać tak po prostu. Większy kto ma większego pecha od ciebie?
Ty.
Ja. Wymieszaj je, proszę.
No nie.
Ja oczywiście nie patrzę, żeby nie było podglądu, nie mam w kamerze, więc totalnie nie widzę, co Wiktoria tam, jak to tam wymiesza.
<laughs> Ja wybiorę za Wiktorię.
Już? Są trzy zegary, tak? Wymieszałaś kolejność.
Tak.
Wika. Ja bym żebyś chciała jak najwięcej, ale ja ci wybiorę jak najmniej, a może wybiorę jak najwięcej ten.
Minuta ciszy dla tego pana. <laughs> To jest tylko minuta, ale z drugiej strony to w sumie dobrze, bo mnie już plecy bolą.
Bo właściwie w ciągu tej minuty możesz zrobić wszystko, co chcesz. Wika, czas start. Użyć czego chcesz, sposobu jakiego chcesz. Teraz znowu z tej wanny chcesz skorzystać, nie chcesz czegoś innego. Czasu nie zostało ci wiele, nie wiem czy wiesz. Dodatkowa minuta, żeby zrobić wszystko. To jest śmieszne w tym filmie, że cały czas coś, jakieś zaskoczenie. No i właśnie to jest też problem, że musisz to liczyć.
Pięć.
No bo tak to można byłoby ilościowo wrzucać, a tu jednak...
dziesięć.
Walczę jeszcze o sto dziesięć złotych.
Dawaj, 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 Wika. osiem, siedem, trzy, dwa, jeden. Koniec.
To dwadzieścia.
Pięknie. Dwóch dych niestety nie mam, Wika teraz.